Nazywam się Julia Cyrson i jestem absolwentką dwójki z 2018 roku. Byłam w klasie IB. Obecnie studiuję w Londynie na Uniwersytecie Queen Mary University of London i kierunkiem, który podjęłam na uniwersytecie, jest prawo.
A Julio, jako że czynnie uczestniczyłaś w samorządzie uczniowskim, byłaś nawet przewodniczącą, a jakie jest najlepsze twoje wspomnienie z dwójki? Czy było związane może z uczestnictwem w samorządzie, czy jest to jakieś inne wydarzenie?
Tak, myślę, że jednym z moich ulubionych wspomnień są właśnie inicjatywy samorządu. Najlepiej wspominam śniadania w dwójce. Będąc w samorządzie gościliśmy Rzecznika Praw Obywatelskich pana Adama Bodnara i pamiętam, że było to niesamowite przeżycie. Akurat wtedy można było mu zadać pytania o podstawę państwa prawa, ale o to też, czy Rzecznik Praw Obywatelskich jest potrzebny w demokratycznym państwie prawa. Jednocześnie pamiętam też koncerty charytatywne, które odbywały się co roku w dwójce i za czasu, kiedy ja byłam w dwójce, tym koncertem był koncert piosenek Agnieszki Osieckiej oraz koncert pod tytułem W Starym Kinie. I pamiętam, że jako samorząd organizowaliśmy te koncerty i to też było zawsze niesamowite przeżycie. Ale oprócz inicjatyw samorządu bardzo dobrze też wspominam to, jak w 2017 roku wraz z moimi najbliższymi przyjaciółmi założyliśmy konferencję Poznań Model United Nations. To jest symulacja obrad Narodów Zjednoczonych i wiem, że ta inicjatywa odbywa się do dziś i uczniowie aktywnie w niej uczestniczą, nie tylko z Poznania, ale także z różnych miast w Polsce. Więc ja, ale też moi przyjaciele bardzo się z tego cieszymy, że ta inicjatywa cały czas żyje i tyle osób ze sobą łączy. Ale też z takich rzeczy mniej powiązanych z inicjatywami, do dziś pamiętam, że zawsze w piątek pani z bufetu piekła cynamonowe bułeczki i zawsze to było wielkie wydarzenie tygodnia i uważam, że to jest to równie ważne wspomnienie z dwójki.
Tak, pani Hania do dzisiaj cynamonowe bułeczki piecze i ten zapach dla mnie przypomina zapach weekendu. Ale co oprócz tych wspaniałych wspomnień, o których mówisz, a dała ci dwójka?
Tak, na pewno te wszystkie inicjatywy dały dość dużą pewność siebie. Prowadzenie różnych spotkań właśnie z Rzecznikiem Praw Obywatelskich, ale także różnych wydarzeń, jakie miały miejsce w szkole, na przykład zaprzysiężenie samorządu, czy też zaprzysiężenie pierwszych klas. To zawsze wiązało się z publicznym mówieniem, które w późniejszych latach, czyli na studiach, bardzo mi się przydaje.
Jednocześnie dwójka i takie holistyczne podejście do edukacji dało mi bardzo dużo otwartości. Praca w samorządzie pokazała mi, że zawsze warto rozmawiać z ludźmi, ale też wychodzić przed szereg z inicjatywami i nie siedzieć biernie, ale czynnie kreować swoją rzeczywistość, w której się obracamy, więc to na pewno ze mną zostało. No i też takim ostatnim, chyba najważniejszym elementem jest fakt, że w dwójce poznałam przyjaciół, którzy są ze mną do dziś, jesteśmy jak rodzina i towarzysko świetnie wspominam dwójkę. Pamiętam, że nie było takiej dużej hierarchizacji, to znaczy, że pierwsze klasy nie rozmawiają z trzecimi klasami, ale właśnie poprzez różne inicjatywy poza stricte edukacyjne miało się okazję rozmawiać z innymi osobami i przez to myślę, że otwierało to wiele horyzontów i perspektyw, więc to świetnie wspominam.
Jako że jesteś absolwentką IB, chciałabym Ciebie zapytać, myślę, że w imieniu osób, które zastanawiają się nad tym programem, czy spełnił on Twoje oczekiwania, czy uważasz, że był kluczowy w dostaniu się na Twoje studia?
Tak, idąc do IB od razu wiedziałam, że będę chciała studiować za granicą. Wiedziałam, że będę chciała studiować w Anglii. Tak więc myślę, że dla osób, które również mają takie plany i ambicje, IB jest kierunkiem idealnym. Główną dlatego przyczyną jest fakt, że struktura nauki w IB nie jest bardzo podobna do tej struktury nauki na uniwersytecie. To znaczy, że nasze egzaminy opierają się w dużej mierze na esejach, na krytycznym myśleniu. Jednocześnie natłok pracy, jaki niesie za sobą IB, jest bardzo pozytywny pod tym względem, że uczy on dyscypliny pracy, ale też priorytetyzowania różnych zadań. I IB w dużej mierze skupia się na pracy niezależnej. To znaczy, że musimy pisać dużo esejów, extended essay, są różne internal assessments i to wszystko odpowiada strukturze studiów. Dlatego uważam, że IB było świetnym przygotowaniem i doceniam to, że wybrałam właśnie ten profil.